Ajatollahowie zapewniają, że nie chcą zagrozić nikomu bombą atomową, ani przekazać jej terrorystom. Prasa nie wierzy tym zapewnieniom. Gazety przypominają, że irańskie prace nad wzbogacaniem uranu prowadzono w tajemnicy i odkryto je dopiero niedawno. To budzi wątpliwości co do pełnego otwarcia i czystych intencji deklarowanych przez Iran. Dziennikarze i politycy mówią o nuklearnych kłamstwach, a prezydent Bush zapowiadał nawet działania militarne. Iran ma rakiety zdolne przenosić ładunki nuklearne na odległość tysięcy kilometrów. Ma także dużą i w miarę nowoczesną armię. Ma także ambicje mocarstwowe. Wszelkie próby nacisku wywołują jednak irytację władz irańskich, tak samo jak posądzenia Iranu o sponsorowanie terroryzmu.
We are against of the terrorist action and activity in any cases, and we condemn it.
Jesteśmy przeciwko akcjom terrorystycznym i podobnym działaniom w każdym przypadku.
Even we condemn the event of the 11th of September.
Potępiamy je.
We condemn the recent
Potępiamy ataki z 11 września w Ameryce. Potępiamy ostatnie ataki terrorystyczne w Londynie i poprzednie w Madrycie.
terrorist action and activities and action in London and previously in Madrid. So in general, we are against that, and even we condemn the other kind of the terrorist activity which was
Jesteśmy im całkowicie przeciwni. Potępiamy również akty terroru, które miały miejsce w Iraku, Palestynie oraz w innych miejscach.
occurred in Iraq, in Palestine, and in other places.
Ostatni etap rządów szacha Rezy Pahlawiego to wszechwładza tajnej policji Sawak, korupcja i nepotyzm, nieuzasadniona rozrzutność i powiększające się obszary nędzy. Narasta kryzys. Przebywający na wygnaniu irański przywódca religijny Ajatollah Chomeini staje się symbolem rewolucji. Patriarcha chce usunąć szacha i stworzyć państwo islamskie. Po blisko 20 latach wraca do kraju. Irańczycy czekają na niego z nadzieją. Nie chcą już szacha. Wierzą, że sprawiedliwość i dobrobyt zapanują dzięki wierności zasadom Koranu pod kierownictwem mułłów. Allah jest największy, a wodzem Chomeini, wołają tłumy. Pod sztandarem wiary ludzie obalili Pahlawiego. Władza przeszła w ręce duchownych. Iran stał się państwem opartym na zasadach islamu i prawie religijnym, szariacie.
Znacjonalizowano przemysł. W Teheranie palono sklepy monopolowe, banki, kina i dyskoteki. Szach wraz z żoną opuścili Iran. 444 dni trwała okupacja ambasady amerykańskiej w Iraku. Był to odwet za odmowę wydania szacha, który schronił się w USA. Zakładników w końcu zwolniono. Nie powiodła się akcja ich uwolnienia przez komandosów. Działanie Iranu potępiono, ale nastroje antyamerykańskie pozostały. Irańczycy uważają Stany Zjednoczone za wielkiego szatana. Amerykanie twierdzą, że islamski Iran należy do osi zła i popiera międzynarodowy terroryzm. Światem raz po raz wstrząsają informacje o aktach terroru muzułmańskich fundamentalistów. Al Jazeera pragnie, by każdy poznał prawdę o cywilizacji muzułmańskiej, islamie i mentalności jego wyznawców. Chce również, by wrogie reakcje dotknęły tylko prowodyrów i bezpośrednich sprawców nieszczęść, by inspiracji terroru nie doszukiwano się w islamie i jego zasadach.
The spirit of freedom is available.
Tutaj mamy do czynienia z duchem wolności.
Nothing is hidden under the carpet.
Niczego nie zamiatamy pod dywan.
This is very important.
To jest bardzo ważne. Al Jazeera stworzyła kolejne, choć kontrowersyjne forum publicznej dyskusji, tym razem o świecie islamu. Siedziba stacji, Doha, jest stolicą Kataru. Na pierwszy rzut oka widać, jak szybko zmienia się ten bogaty kraj. Majątek należy głównie do emira i jego rodziny. Rdzenni Arabowie stanowią tu bogatą mniejszość. Reszta mieszkańców księstwa to Pakistańczycy, Hindusi i Persowie. Każdy z nich prowadzi swój własny, prywatny dżihad.
Dżihad nie odnosi się do walki z wrogiem czy o walki z przeciwnikiem. Dżihad w jego tłumaczeniu takim arabskim to oznacza wysiłek. Wysiłek. Dżihad to jest wysiłek. I każdy wysiłek, który jest w dobrej intencji i doprowadzi do dobrego skutku mówię, to jest traktowany jako dobry czyn. Ale wysiłek, który jest Doprowadzony, żeby powodować zły czyn i negatywny, to nie jest akceptowany.
Moim dżihadem może być na przykład to, że załóżmy czegoś nie umiem, muszę się to nauczyć, prawda, sprawia mi to problem i ja prowadzę swój dżihad, żeby powiedzmy opanować tę wiedzę, czy jakiś, prawda, rodzaj pracy, czy coś takiego. I to jest najważniejszy dżihad. To jest najważniejszy dżihad. To, co my musimy każdy sobie pokonywać, żeby stać się lepszym.
Dżihad w islamie największy to jest walka człowieka ze sobą, z jego słabościami. I to jest największy dżihad.
A dżihad jako walka w obronie, no przede wszystkim w przypadku napaści, prawda, czy w obronie wartości zaatakowanych, to jest ten najmniejszy dżihad.
Teraz niestety niektórzy muzułmanie wykorzystają tego słowa sami z siebie i wygłaszają. Także to nie jest jakby argument przeciwko islamowi, ale argument przeciwko tych ludzi, którzy czasami mogą tak go stosować w nie swoim miejscu.
W teherańskim metrze kobiety podróżują zwykle w osobnym wagoniku. Ich społeczna pozycja zaprzecza powszechnym stereotypom. W Iranie kobiety uczą się, studiują i pracują zawodowo. W tym kraju noszenie chust jest obowiązkowe od czasów rewolucji. Mało kto pamięta, że przed rewolucją irańskie kobiety same zaczęły zasłaniać głowę, protestując przeciwko szachowi. A teraz niektóre chętnie by je zdjęły.
Najwięcej kobiety przychodzą na islam. Na 10 osób przychodzących na islam, a to 9 z nich to są kobiety. Pomimo że kobieta jest przedstawiana w mediach jako naciskana, jako nieszczęśliwa kobieta arabka, ale to wszystko właśnie to jest to zjawisko udowadnia, że islam nie jest taki, jak się przedstawia w mediach. Islam jest inny, islam jest religią pokoju, islam jest religią środka, jest umiarkowana religią miłości.
Wielu Europejczyków myśli, że pod chustami na głowach muzułmanek kryją się umysły fanatycznych wrogów. W Polsce chusty nigdy nie budziły napięć, co najwyżej ciekawość. To obowiązek religijny, który stał się symbolem islamu. Wyraża najczęściej pobożność muzułmanek, chęć szczerego wypełniania wszystkich nakazów religii.
Człowiek właśnie, oprócz tego, że ma obowiązek, ale on chce się umyć, chce się przygotować do tego spotkania, do tej modlitwy 5 razy dziennie z Bogiem. I ja na przykład zawdzięczam to, że ja teraz tak łatwo mi to przychodzi i nie sprawia mi to problemu. Taka jedna siostra, pamiętam, Egipcjanka, mówiła, bo często muzułmanie tak mówią, a umyje się raz i postara się, aby na przykład nie wejść do toalety, no nie skorzystać, żeby nie musiał się myć ten drugi, trzeci raz do każdej modlitwy. A ta Egipcjanka mi wtedy powiedziała, no ale jak idziesz na spotkanie z ważną osobą, kochaną dla ciebie osobą, czy byś się myła, przygotowywała do każdego tego spotkania, czy byś się umyła raz i powiedziała, że a, no już koniec. No jak pomyślimy, no w takiej sferze, no jest to typowo materialna, fizyczna, tutaj ziemna, ale to wtedy tak mówię, no tak, no jak ja się spotkam ze swoim narzeczonym, no to nie chcę być nieczysta, prawda? No zawsze się umyję, odświeżę na to spotkanie, czy na przykład idę na spotkanie o pracę, cokolwiek. Więc staram się być w jak najlepszej formie, jak najlepszym wyglądzie. No a ja tutaj staję wobec Boga, przed Bogiem, który mnie stworzył, który dał mi to wszystko, dał mi zdrowie, dał mi szczęście, że mieszkam w takim kraju, a nie innym, gdzie jest spokój, bezpieczeństwo. No to dziękując Mu za to wszystko, jeszcze bym miała stać w jakichś łachmanach czy nieczysta. Podchodząc do tego tak, a nie, że to jest obowiązek, że ja się muszę umyć, że Boże, jaki to problem, nie mam ręcznika, to zupełnie inaczej do tego człowiek podchodzi i to wtedy jest naprawdę cała przyjemność.
Dam jej tylko chociażby jedną minutę, żeby ona